Cześć, tu DoktorTronik. Dzisiaj chciałbym z Wami prześledzić albo zrobić sobie krótką analizę tego klucza, który widzicie na ekranie. Ja go wrzuciłem także na LinkedIna. Dziękuję za komentarze, które pojawiły się pod tym postem. Myślę, że wiele możemy się od siebie tutaj nauczyć, jeśli chodzi o analizę takich schematów, i tam raz na jakiś czas będę wrzucał coś bardzo niby prostego, co może zostać bardzo źle zaprojektowane. No i tu mamy jeden z takich przypadków, gdzie mamy sterowany z procesora z tej strony klucz tranzystorowy na tranzystorze P MOS, który załącza nam na przykład dwadzieścia cztery wolty na jakieś obciążenie. Tu nawet, znaczy wiele też tak naprawdę zależy od tego, jak jest zorganizowane to wyjście, czy ono jest dostępne dla użytkownika, czy też nie, bo jeśli byłoby dostępne dla użytkownika, to czy przypadkiem istnieje taka szansa, że on może je zewrzeć i wtedy faktycznie należałoby tutaj wprowadzić jakiś układ ograniczenia prądu, ograniczenia mocy e, lub bezpiecznik po prostu właśnie w ramach ograniczenia prądu. E, Z tej strony mamy linię dwudziestoczterowoltową, na przykład z przetwornicy A C D C, w związku z tym procesor nie może bezpośrednio sterować bramką tego MOSFETA, no bo ona musi mieć po prostu ujemne napięcie względem, e, względem swojego źródła. No dobra, to co tu tak na pierwszy rzut oka, albo może zacznijmy od największego, naj-, najważniejszego problemu. To jest oczywiście udar przy załączeniu tego układu. Zaraz podmienię ten tranzystor, bo on też jest tutaj na dwadzieścia woltów, ale L T Spice sobie radzi z tą symulacją. I słuchajcie, najpierw pokażę Wam ten udar. Jak widzicie, on tutaj ma dość dużą wartość. Skąd on się bierze? On się bierze mianowicie, jeszcze skrócimy. Wiecie co, w ogóle zrobimy tak. Tu damy, jest jeden cykl, ok. Skrócimy po prostu jeszcze symulację bardziej. Ona po prostu za długo trwa. Zrobimy sobie do pięciu milisekund na razie. I ten udar ma około dwudziestu czterech amperów. No i w sumie zakładając, że tranzystor jest w stanie udar o czasie trwania powiedzmy dwustu do trzystu mikrosekund przeżyć o takim natężeniu, to co innego linia zasilania z tej strony, która wychodzi z źródła tego, no już nie idealnego, bo ono już ma tutaj pół ohma, natomiast nawet jak, jeżeli to będzie przetwornica A C D C, to ona na bardzo szybkie skoki prądu, to znaczy wtedy, kiedy będziemy chcieli gwałtownie pobrać z niej, z jej wyjścia prąd, ona się podobnie zachowa. Ona nawet może mieć taki bardziej indukcyjny charakter i moglibyśmy w sumie tutaj włączyć indukcyjność, ale nie chcę rozpędzać się w inne wątki. Ten kondensator C jeden trochę wpływ tej indukcyjności zmniejsza, bo on dostarcza, dostarcza w pierwszej kolejności prądu do tego udaru, a nie to źródło. W przypadku, gdyby tu była indukcyjność, no w tej chwili to, no to ten kondensator dostarcza około ośmiu amperów. Tak jest tutaj przepływ prądu. No dobra, ale te dwadzieścia cztery ampery w tym miejscu powoduje nam spadek napięcia z tej przetwornicy w tym miejscu do około trzynastu woltów.
Więc jeżeli ten procesor byłby zasilany z tej linii, z linii dwudziestooczterowoltowej i regulator byłby na trzy i trzy dziesiąte wolta, to w sumie nic złego się nie dzieje, ale jeśli na tym obwodzie byłyby inne obwody, inne elementy były zasilane z tej linii, no to one mogą odczuć taki gwałtowny spadek i to jest sytuacja niedopuszczalna w niektórych przypadkach. No i pojawiły się z Waszej strony pewne propozycje. Zacznijmy od, od tych propozycji, które dotyczyły się spowolnienia załączenia tego tranzystora Q jeden. Czyli jedną z takich propozycji byłoby na przykład dodanie tutaj kondensatora. Ja na razie strzelam co do wartości, ok, nawet specjalnie daję tutaj wstępnie dziesięć nano, bo chciałbym Wam pokazać, że walka z tym udarem w tym miejscu to jest bardzo zły punkt. Z tego powodu, że tutaj mamy, czemu nie mogę tego przybliżyć? Tutaj mamy złącze U B E i powyżej zero, powiedzmy sześć wolta, ten prąd w bazie będzie gwa-, bardzo gwałtownie narastał, kiedy z tej strony już tu będzie coraz trudniej podnieść nam napięcie, no bo to złącze zaczyna przewodzić i pobiera coraz więcej prądu. No to tutaj wystarczą już niewielkie narosty napięcia, aby tu gwałtownie regulować prąd. Jeśli tam dobrze pamiętam, to na każde dwadzieścia siedem miliwoltów napięcia na złączu tutaj w tranzystorze prąd tam wzrasta e-krotnie, dwa siedemdziesiąt jeden, mniej więcej tam dwa i pół do trzech raza na każdy taki przyrost tego napięcia, no ale to napięcie bardzo trudno podnosić. W związku z tym my w tym układzie, kiedy dodaliśmy tu kondensator, do napięcia powiedzmy zero przecinek sześć wolta, kiedy prąd bazy w zasadzie nie płynie, mamy zwykły obwód opóźniający. I to jest pierwszy problem w tym, w tym urządzeniu, czy w tym układzie, że my spowolnimy czas załączenia. Ok, widzicie? To w ogóle już przeskoczyłem. Tu dam na razie jeden pikofarad, czyli coś, co jest pomijalnie małe, ale ten zapad napięcia, jeszcze tylko zerknę, czy ja patrzę na dobry net. Dobrze. Ten zapad napięcia się w zasadzie niewiele zmienił, jak tu daliśmy dziesięć nano. Możemy jeszcze popatrzeć sobie na tym samym wykresie na prąd, albo patrzmy tylko na prąd. dwadzieścia cztery ampery, jeden piko. Widzicie, to nie to miejsce. Znaczy, to jest to miejsce, tylko będziemy musieli taką dużą dać tutaj pojemność, aby w czasie ładowania tej pojemności szybkość wzrostu napięcia na niej była bardzo, bardzo mała. Czyli tu skończymy w sumie z, z bardzo dużymi pojemnościami. Zobaczmy sto nano, powinien, ok. sto nano już jak widać obniżyło, no ale to jest, to jest sto nano tutaj mamy opóźnienie już o tam dwie milisekundy. To może być rzeczywiście nieznaczące w waszym układzie, ale dalej nie wyeliminowaliśmy podstawowego problemu. No to idziemy do jednego mikrofarada. Myślę, że tutaj to już w ogóle trzeba będzie wydłużyć czas symulacji. O ja, co tu się podziało? Aha, on w ogóle się jeszcze nie załączył, tak. To wydłużymy się, wydłużymy to dziesięciokrotnie. Jeszcze nie? Jakie tu jest napięcie? A, bo ten układ zdążył się wyłączyć. W sensie czas trwania impulsu jest za krótki, więc wydłużmy to do... Mm, zróbmy tu pięćdziesiąt milisekund. E, może inaczej. Tu zróbmy pięćdziesiąt milisekund, tu zróbmy... A, jest i tak jeden impuls, ale wpiszmy pro forma sto mili i wydłużmy całą symulację do powiedzmy dwustu pięćdziesięciu.
Milisekund. Ok, tu już na pewno obiliśmy się, jak widzicie, o napięcie U B E, czyli tu na pewno zaczął płynąć prąd, brawo. I w związku z tym tu na pewno mamy udar. No i dalej mamy tego udaru na poziomie cztery i pół ampera wzwyż, więc jeden mikrofarad dawać na złącze U B E, no to to nie jest, to nie jest tutaj dobry pomysł. Tutaj jakimś częściowym ratunkiem, tak teraz sobie jeszcze myślę, byłaby ewentualnie rezystancja w, z tego kondensatora do bazy, na przykład też na poziomie stu kiloomów, albo nawet więcej, trzystu trzydziestu kiloomów. Albo zrobimy inaczej, tu zrobimy sto kiloomów, zaraz wam wyjaśnię dlaczego, a tu zrobimy sobie mniej, dwadzieścia dwa kilomy. Tak, żeby napięcie na tym kondensatorze musiało się podnieść trochę wyżej, żeby ono nie, zaraz nie wchodziło na złącze U B E. I zobaczymy, jak to wtedy zadziała. Oj, nie bardzo. Jest ten sam problem. Damy tutaj te sto kiloomów. Jak tu wygląda udar? No cztery, cztery. Jeżeli tu zwiększymy, przecież boję się, że może nam zabraknąć prądu. No i zaczynamy obniżać. Ale ta dysproporcja musiała to być powiedzmy dziesięciokrotna, czyli jeden megaohm w tym miejscu. No, to nie jest ten punkt. To znaczy my, my faktycznie spowalniamy, widzicie, to napięcie musi wyżej narosnąć. Jeszcze czas załączenia wydłużymy do osiemdziesięciu milisekund. I to napięcie zacznie wolniej po-, podnosić się, ponieważ ten tranzystor zacznie pobierać prąd z tego kondensatora. Ale chyba, znaczy chyba, no to nie jest w ogóle to miejsce, żeby ten udar likwidować, tym bardziej tak dużymi pojemnościami. Dobra, więc to nie jest to miejsce. Ok, słuchajcie, odpalamy dalej i mamy stan początkowy. Drugim miejscem, gdzie moglibyśmy taki, tego typu opóźnienie wprowadzić, to byłoby tutaj na, e, pomiędzy bazą a kolektorem, czyli tak jakbyśmy dokładali dodatkowej pojemności, e, pojemności Millera dziesięć mili, dziesięć nano, bo to nam spowolni załączenie tego tranzystora. Dlaczego spowolni? Już mówię, tylko spróbuję najpierw to połączyć trochę takim zygzakiem. Bo w momencie, kiedy ten tranzystor zaczyna przewodzić, to ściąga, oczywiście w skończonym czasie, swoje napięcie kolektora w dół. Jak on ściąga z jakimś tam spadkiem, z, jakim tam, z jakąś tam rampą w dół to napięcie, to zaczyna pobierać prąd z tego kondensatora. Widzicie, prąd stały, no bo tutaj powiedzmy e, mamy stałe nachylenie tego złącza. E, no i w związku z tym prąd kondensatora musi być stały, no bo stały prąd kondensatora powoduje liniowy przyrost napięcia i vice versa, to znaczy stałe napięcie, e, źle, stała rampa, e, stały prąd powoduje zarówno narastanie napięcia na kondensatorze liniowe, jak i opadanie. Więc my tutaj po prostu zabieramy nadmiar tego prądu z tego rezystora, tak aby prąd bazy był taki, Znaczy był taki, aby szybkość tego spadku powodowała tutaj wolne otwieranie tego tranzystora. My musimy po prostu przeładować to, tą pojemność Millera razy tam wzmocnienie całego tego stopnia, taki powielacz pojemności. Widzicie, już tu przy dziesięciu nano, co tu się dzieje, już mamy trzy przecinek sześć, czyli tyle, ile tam osiągaliśmy przy pojemności na poziomie jednego mikrofarada. No tak, jak zwiększymy tutaj na przykład do stu nano, bo tam też taką próbę robiliśmy, to w zasadzie jesteśmy bezpieczni, bo spadek napięcia tutaj to już wynosi zero przecinek osiem wolta, ok? Czyli znowu sto nano w tym miejscu. No ale znowu to jest jedno, to jest już lepsze miejsce, bo przechodzimy z bardzo dużego wzmocnienia pomiędzy tym netem a punktem wyjściowym, bo to wzmocnienie będzie wyznaczone jakby przez wzmocnienie tego stopnia, tego tranzystora, kiedy my go powolutku wchodzimy w stan aktywny, potem w nasycenie, plus wzmocnienie wynikające z delty napięcia na bazie, na bramce MOSFETA, bo tam wystarczy niewielka zmiana napięcia na bramce MOSFETA, aby zmienić bardzo, w bardzo dużym zakresie prąd. Ok, no to pytanie. Znaczy, no i w związku z tym ten element tutaj powoduje, że zmiana tego napięcia jest tutaj po prostu znacznie łagodniejsza. No skoro można tutaj wprowadzić takie, taką pętlę ujemnego sprzężenia zwrotnego, to możemy zrobić to samo tutaj, wprowadzając pojemność w to miejsce. I to jest najlepsze miejsce w tym układzie, ponieważ ono bezpośrednio walczy albo adresuje ten problem udaru na źródło tego problemu, to znaczy szybkie załączenie MOSFETA. My go chcemy po prostu spowolnić. Ok. Dodamy tutaj najpierw jeden nanofarad. Jak teraz wygląda tutaj prąd? No przy jednym nanofaradzie mamy już z dwudziestu paru na ten, z dwudziestu paru amperów prąd zredukowany powiedzmy do dwunastu. Jeszcze tą symulację skrócę. Ok. dwanaście, no to teraz dajmy tutaj sobie dziesięć nano. No i w zasadzie dziesięć nanofaradów obniża nam ten prąd do dwa przecinek siedem wolta. Więc tu mamy spadek napięcia jeden przecinek cztery, no to można by to jeszcze podnieść. Albo zastosować jakieś kombo, trochę tu, trochę tam. Aczkolwiek lepiej mieć to w jednym punkcie kontrolowane. dwadzieścia dwa nano. Oczywiście to też powoduje, że ten tranzystor dłużej się uruchamia, dłużej ze stanu odcięcia do stanu, kiedy on ma, prezentuje sobą R D S O N, to trwa znacznie dłużej, więc możemy jeszcze sobie za chwilę przyjrzeć, możemy się za chwilę przyjrzeć mocy strat, no bo ten stan przełączania będzie wydzielał nam moc strat i on dłużej będzie trwał, tym więcej tej mocy strat się w tym tranzystorze wydzieli. Dobra, tu mamy powiedzmy jeden wolt. Zastanawiam się tylko jeszcze, czy tu przypadkiem nie wycinamy jakiegoś... Nie, dobrze, cały czas przewodzimy. Tu napięcie nam na wyjściu ładnie liniowo narasta. To teraz ta moc strat. Pyk, pyk. To sobie usuniemy. Może tak zrobimy symulację dziesięć milisekundową.
Ok. I teraz tak. Najpierw bez tego kondensatora, bez żadnego kondensatora. To mamy tą krótką szpilkę. Widzicie, tutaj mocy chwilowej mamy aż dwieście siedemdziesiąt watów. Dość sporo. Zobaczmy, jaka jest, ups, nie to, jaka jest, jaka jest moc, co jest? Jeszcze raz. Jaka jest moc średnia? No prawie jeden wat, ok? jeden wat. Mocy średniej oczywiście za okres do dziesięciu milisekund, kiedy tu pojawiłby się kolejny impuls, no to w sumie mielibyśmy ten jeden wat. Więc patrzmy na podstawę czasu dziesięć milisekund, więc w ciągu dziesięciu milisekund mamy jeden wat, bo jeżeli oczywiście to wydłużę na przykład dwukrotnie, no nam też ta średnia moc strat spadnie dwukrotnie. I teraz mamy powiedzmy pół wata. Dobra, wracamy na, na dziesięć milisekund. I teraz z dziesięciu milisekund tu wchodzimy, no mieliśmy tam dwadzieścia dwa nano farady. Co się dzieje? Co się stało się? No i teraz mamy już trzy przecinek sześć wata, więc znacznie więcej tej mocy strat. Oczywiście, jeżeli ten impuls jest raz na x sekund, no to oczywiście tu nie ma żadnego problemu. Oczywiście pod warunkiem, że ten tranzystor jest w stanie wydzielać taką moc e, strat, to trzeba by zerknąć tutaj jeszcze na impedancję termiczną. E, bo w niektórych przypadkach możecie mieć te udary jeszcze większe, jeżeli te, znaczy te udary, czasy trwania tego załączenia, jeżeli będą wymagane znacznie dłuższe z powodu na przykład posiadania tutaj znacznie większej pojemności, no to wtedy należy się jeszcze przyjrzeć tej termice. Mhm. Ok, mam nadzieję, że, że to Wam tutaj wiele wyjaśniło. No i tu mamy tylko jeden wolt dropa. No i oczywiście potem ze względu na pobór stały prądu, to napięcie nie wraca do dwudziestu czterech woltów, tylko ze względu na tą półomową rezystancję wyjściową jest obniżone, no bo tu się odkłada zero przecinek pięć razy prąd. Prądu jest, aha, jest jeden amper, no tam niecały jeden amper, bo tu jest dwadzieścia cztery ohmy plus te pół ohma, plus jakaś rezystancja MOSa. Dobra, to jest jedna rzecz. Teraz tak, druga rzecz. Drugą rzeczą, ja na razie usunę ten kondensator, będziemy pojedynczo wątki rozbrajać. Drugą rzeczą jest to, że, i to już są poniekąd też tematy gdzieś związane z odpornością tego układu na jakieś E F T, czy bursty, czy surge, czy E S D, tak żeby ten układ nie załączać. No i popatrzcie, jeżeli tu mamy M C U i tu mamy tranzystor bipolarny, pierwszy lepszy wziąłem dwa N dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, to żeby ten tranzystor w ogóle zaczął przewodzić, nie to chciałem, jeszcze raz uruchomimy sobie symulację, no to w tym, po tej stronie napięcie musi wzrosnąć powiedzmy tam do sześciuset miliwoltów wzwyż. Tu wystarczy niewiele, bo ten tranzystor, e, e, mając pewne swoje wzmocnienie, nawet dla tak małych prądów bazy i powiedzmy stanu nasycenia, generuje nam już po tej stronie ile tego prądu. Tu jest pojemność, rozładowanie pojemności, e, gdzieś tu wewnętrznych tranzystorze, ale my tu mamy sześćdziesiąt mikroamperów, a prądu wpływającego mamy ile?
dwadzieścia, czyli mam tak naprawdę wzmocnienie na poziomie trzech. No i ok. Więc teraz tak. Pierwszą rzeczą, która mnie tutaj boli, jest to, że jeżeli ta ścieżka na płycie drukowanej z M C U albo gdzieś ten net, albo pojemność tego netu do otoczenia będzie duża, to jaki tu by wystarczył wtedy prąd, aby doprowadzić do przewodzenia tego tranzystora? No to by wystarczyło te zero przecinek sześć wolta, w zależności to też od temperatury jest, czyli załóżmy sobie zero przecinek sześćdziesiąt pięć wolta przez sto kiloohmów, to jest sześć i pół mikroampera. No, no, no tak, sześć i pół mikroampera. Dodajmy sobie e, current source, tak jest. Źródło prądowe o wartości w stanie wyłączenia zero, sześć i pół mikroampera. Opóźnieniem zróbmy to na poziomie dwóch milisekund, tak żebyśmy od tej strony dopiero mieli ten sygnał. Rise time to nie ma znaczenia, damy po jednej mikrosekundzie. Czas załączenia, nie wiem, pięć milisekund. Okres, yy, a dajmy dziesięć mili, ale w sumie dajmy jeden impuls, zobaczmy, co się dzieje. Co się będzie działo się, dziać się. Ground to tu. I co? Uruchamiamy symulację. To źródło, aha, no tu ze względu na to, że to źródło nam już polaryzuje tą bazę, to dostarcza prądu, więc żeby ten układ dostarcza prądu, w związku z tym to źródło już tutaj niewiele zmieni tego napięcia. My chcemy, żeby to ono było źródłem podniesienia się napięcia na gejcie, a nie to źródło, więc to musimy rozpiąć, bo tu już weszliśmy w spolaryzowaną w kierunku przewodzenia, spolaryzowane w kierunku przewodzenia złącze U B E, więc to źródło już niczego nie zrobi poza wstrzykiwaniem dodatkowego prądu, czyli w sumie marnowaniem już tego prądu, bo ten układ jest już nasycony. No ale teraz powinniśmy już to widzieć. Tak, tu się podniosło do zero przecinek sześć, zobaczmy, czy tu płynie prąd. Tak, tu płynie prąd. W związku z tym z tej strony mamy, widzicie, spadek napięcia i z tej strony mamy udar. I teraz pytanie, czy sześć i pół mikroampera prądu to jest dużo? No i w zasadzie to też zależy od tego, jak ten układ jest skonstruowany. Jeżeli to jest jakaś duża płyta i te ścieżki pomiędzy procesorem a stopniem mocy będą długie, to to one nie tylko jeszcze będą miały, reprezentowały sobą rezystancję, taką miedziową miedź, bo ona akurat będzie pomijalna w stosunku do tych rezystorów polaryzujących, co one będą miały pewną indukcyjność. No i ze względu na tą indukcyjność, to wszelkie sygnały zmienne będą bardzo łatwo mogły podnosić potencjał złącza U B E do poziomu takiego, w którym ten tranzystor zacznie odrobinę prze-, przewodzić, czyli wchodzić w stan aktywny. No a tu tak naprawdę wystarczy ile? Tu, nie wiem, tam trzy wolty, chociaż gdzieś tu mam notę tego tranzystora. Tam też prawidłowo zauważyliście, że U G S jest przekroczony. Przecież tu jest dwanaście woltów, nie, nie wiem, czy to jest tam duży problem. Jaki tu jest threshold? Widzicie, tu jest threshold na poziomie maksymalnie minus półtorej wolta. Czyli innymi słowy, jeżeli na tym rezystorze wytraci się tutaj jeden i pół wolta wytraci, odłoży w wyniku przepływu tego prądu, prądu tutaj, tu, tu i tam do kolektora tego tranzystora, to ten tranzystor, ten M O S, ten tutaj, no wiecie, który chodzi, ten, który tu jest tak uchwycony, to jeżeli tu popłynie prąd jeden i pół przez trzysta trzydzieści, cztery i pół mikroampera, to ten układ już zacznie przewodzić. Więc naprawdę niewielkie prądy tutaj w ogóle w tym obwodzie kursują, doprowadzające do tego, że ten tranzystor u góry może być w stanie na skraju przewodzenia, albo nawet w stanie aktywnym, który byłby w sumie dla niego bardzo niszczący. Jeżeli z tej strony na przykład doszłoby do pobierania dużego prądu, a na nim by się odłożyła połowa napięcia zasilania, to mamy bardzo dużą moc straty. E, dobra, no i poniekąd tym małym prądem też uderzyliśmy w ten problem R dwa, R jeden, ale powoli, po kolei. Więc tutaj już prądem sześć i pół mikroampera podnieśliśmy to napięcie do napięcia przewodzenia. Więc jest to no, słabe, półtorej, jeden i pół, znaczy sześć i pół mikroampera to mogą być prądy związane właśnie z E F T, z jakimkolwiek sprzęganiem się czy czegokolwiek. Tu kwestia, po prostu trzeba spojrzeć na layout. Musimy spojrzeć na layout i wtedy bylibyśmy w stanie to oszacować. Ale możemy być zawsze po bezpiecznej stronie, po prostu obniżając stopień podziału tego, obniżając rezystancję tego, tego układu. Tu w ogóle nie ma dzielnika jeszcze, to jest inny problem. Słuchajcie, ja na razie to źródło usunę i wprowadzę ten dzielnik. Chodź, źródło, idziesz? Idzie masa. Dobra, idzie masa, idzie źródło. To, to gdzieś tu. Dobra. To teraz tak, skoro M C U ma zero przecinek trzydzieści trzy wolta, to czemu my w ogóle pracujemy zaraz na zero przecinek sześć? Już od zero przecinek sześć, czyli jeżeli G P I O zaczyna nam zmieniać stan z niskiego na wysoki, to my już powyżej zero przecinek sześć wolta na tym G P I O w stanie dynamiki, czyli on jeszcze jest w stanie zmiany. My już zaczynamy pobudzać ten tranzystor do przewodzenia. Po co tak nisko? No bez sensu. Więc dobrym rozwiązaniem byłoby na przykład obniżenie tego napięcia, e, źle, podwyższenie tego napięcia, tego z G P I O poprzez zastosowanie tutaj dzielnika. No bo teraz tak, aby podnieść napięcie tutaj do zero przecinek sześć, no to potrzebujemy zero przecinek sześć przez dwadzieścia dwa kilo, czyli potrzebujemy już dwudziestu siedmiu mikroamperów, już nie sześć tam z, z kawałkiem, tylko dwudziestu siedmiu mikroamperów, a z tej strony w ogóle potrzebujemy napięcia zero przecinek sześć podzielone przez dwadzieścia dwa razy sto kilo plus dwadzieścia dwa. Potrzebujemy, o, dokładnie trzy przecinek trzy wolta, to, czyli ten dzielnik jest trochę drastyczny, bo prawdopodobnie trzy i trzy dziesiąte wolta to nawet może go nie uruchomić, zobaczmy. No, tak to się kończy, jak dobieram rzeczy z czapy. Ale jak widać, tak. Zobacz, o, no widzicie, to jest tak trochę poniżej. Więc w sumie ten rezystor powinien mieć na przykład trzydzieści trzy kilo.
O, i teraz już na pewno, bo teraz tak, kropka sześć przez trzydzieści trzy razy sto plus trzydzieści trzy daje nam dwa przecinek cztery. dwa przecinek cztery wolta, czyli dopiero jak M C U swoim G P I O powyżej, przesunie się powyżej dwa przecinek cztery, to dopiero nadmiar prądu, y, będzie wpływał nam jako prąd bazy. Nadmiar prądu, czyli od dwa przecinek cztery do trzy przecinek, do trzy przecinek trzy, to jest dopiero ten zakres, kiedy my pracujemy. Oczywiście, jeżeli tu potrzebujemy dużego prądu, no to w, w ogóle po prostu te rezystory należałoby, y, zmniejszyć co do wartości, na przykład dziesięć kilo trzy K trzy. I to jest w sumie akceptowalne, jeżeli pobór prądu Was nie boli. A to nam stwarza jeszcze jedną bardzo fajną cechę. Teraz impedancja tego źródła tutaj, źródła, impedancja tego netu, kiedy U B E nie przewodzi, jest na poziomie trzy K trzy równolegle z dziesięć, czyli powiedzmy tam, nie wiem, trzy kilo. W związku z tym, jeżeli tu byłoby trzy kilo, to my potrzebujemy zero przecinek sześć wolta przez trzy tysiące ohmów, tyle prądu, czyli potrzebujemy dwieście mikroamperów, aby ten tranzystor zaczął przewodzić. Więc tu go możemy bardzo fajnie uodpornić. I oczywiście ten układ dalej będzie działał tak, jak działał. No i kolejne uodpornienie, no to jest obniżenie tych wartości. Jeśli oczywiście wasz układ na to pozwala, bo stosowanie tak dużych wartości tutaj jest w mojej ocenie w ogóle bezsensowne. E, wiadomo, że MOSFET nie pobiera prądu, e, bramki, ale podnoszenie tych rezystorów tak, żeby minimalizować moc strat, to jest ubieranie się w problem, e, związany z odpornością tego układu na, albo na jakieś prądy upływu na płycie, kiedy macie zabrudzoną, może jakaś wilgoć się osadza, jak również na problemy związane z, e, typowymi testami E M C. I potem jakaś tam dioda, coś się załącza, jakiś zawór cyka, nie wiadomo dlaczego, a tu się okazuje, że po prostu ścieżki długie, duże impedancje sterujące i należy sobie po prostu jakoś z tym poradzić. E, paradoksalnie ten kondensator tutaj, który Wam pokazywałem, e, pozwala na zachowanie tutaj dużych rezystancji, ponieważ on de facto dla składowej zmiennej, ja go tak wrysuję, nie, nie podam wartości, on dla składowej zmiennej, e, powoduje, że gate jest tak naprawdę na potencjale masy. No bo tu mamy po prostu przez sto mikrofaradów. To jest oczywiście jakaś indukcyjność, rezystancja E S R itp. Itd., ale jest to o wiele lepsze, mm, kontrolowanie impedancji gate'a dla składowych zmiennych niż pozostawienie tego gate'a wiszącego powiedzmy w powietrzu przez takie dwie duże rezystancje. Oczywiście ten tranzystor ma tu jakieś własne pojemności, e, ale one mogą być małe w stosunku na przykład do tych dwudziestu dwóch nanofaradów. Dobra, e, to zmi-, jeżeli zmniejszymy oczywiście te wartości, to tam ile nam wychodziło? Tam wychodził półtorej wolta, półtorej przez trzysta trzydzieści to jest cztery i pół mikroampera. No to jeżeli to obniżymy do dziesięciokrotnie, no to będziemy mieli, e, czterdzieści tam parę, e, mikroamperów potrzebnego prądu z zewnątrz. To musi być jakieś, jakieś zaburzenie, które dostarcza takiego prądu, e, na laminacie, który de facto nie powinien być w ogóle przewodzący, chyba że jest zawilgocony. Więc dziesięciokrotne uodpornienie to już jest super, e, super rezultat. Tutaj na poziomie czterdziestu mikroamperów będzie bardzo trudno wstrzyknąć taki prąd, bo ten upływ musiałby następować tu przez Q jeden, tu w dół.
W ten sposób ten prąd powinien płynąć. Dobra, jeżeli oczywiście zmniejszyliśmy te rezystory, to wszystkie wewnętrzne pojemności, a w szczególności te pojemności związane albo ładunek związany z gate'em, są o wiele szybciej teraz rozładowywane i ten problem udarowy powinien się nam, tak jest, jest o wiele gorszy, teraz jest sześćdziesiąt amperów, tam było wtedy dwadzieścia cztery. Dłużej, widzicie, te pojemności tam w tym układzie dalej są i przy dużych rezystorach one dalej powolniej, wolniej są rozładowywane. Jak to zmniejszę dziesięciokrotnie, no to mamy oczywiście wyższy udar, wyższy prąd udarowy, czyli tutaj to napięcie też spadnie niżej, tak, tam jest dziesięć voltów. Natomiast mamy to uodpornione, w sensie uodpornione. Zmniejszyliśmy impedancję tego netu widzianą do na przykład innych obwodów. W związku z tym znacznie trudniej tu wstrzyknąć, albo na przykład bursty kursujące po całej płycie drukowanej mogą znacznie, znacznie mniej szkód nam, nam narobić. Przez szkody mam na myśli to, że próbują doprowadzać do przewodzenia tego mosa. Teraz te dwadzieścia dwa nano, oj, tutaj przy takich wartościach może nam nie bardzo, no właśnie, ze względu na to szybkie załączenie, my tu potrzebujemy teraz większej pojemności. Jaki tu jest teraz prąd? No jesteśmy dalej na ośmiu amperach. Znając tutaj już sobie sto nano, schodzimy do tych trzech amperów, czyli już tu z tej strony bezpiecznie po prostu. <clears throat> Możemy jeszcze ewentualnie tu spróbować coś zrobić. Chociaż to już jest jakaś masakra, żeby ktoś musiał, jeżeli potrzebujecie stosować dwóch, dwóch takich, dwa takie obwody spowalniające. sto nano, sto milisekund, czas symulacji. Teraz jest to bardzo miękkie załączenie. Widzicie, ono w ogóle trwa tak długo. No to możemy jeszcze ewentualnie przyjrzeć się mocy strat. Tam było na dziesięć milisekund, czyli tu obniżymy do dziesięciu milisekund. Uff, ale to trwa dłużej niż dziesięć milisekund. No dobra, to sobie to zekstrapolujemy na dziesięć milisekund, po prostu mnożąc to razy dziesięć. Mhm. Czyli byłoby pięć watów. To bo mamy teraz sto milisekund w moc średnią, a jest tylko jeden impuls, no to dziesięć razy tyle będzie, jeżeli będzie to dziesięć milisekund. Zresztą zobaczmy, jak, jak daleko bylibyśmy od, tego, od tych dziesięciu mili, nie od dziesięciu, od tych pięciu watów, robiąc dziesięć milisekund, bo ten impuls dopiero się tutaj zaczyna, widzicie, i on tam gdzieś się kończy, więc tu będzie na pewno mniej, cztery, ale to już są, widzicie, rzędy tam czterech, pięciu, sześciu watów. Dobra, czy jeszcze coś z tej strony? To usuniemy, to usuniemy. Czy jeszcze coś tu jest do dodania? A, no jeszcze jedna rzecz. Oczywiście taka dysproporcja też tutaj w tych pojemnościach C dwa, C jeden no jest bezsensowna. No, warto byłoby, aby z tej strony ta pojemność była większa, bo jeżeli ona będzie większa, widzicie, tu w ogóle mam wpisane jakieś parametry, zapomniałem o tym, a ten ma te same? Nie, ten ma tylko indukcyjność wpisaną, wywalimy tą indukcyjność dziesięć nano, to jest nieznacząca indukcyjność. To wtedy też ten udar, e, przepraszam, ten zapad napięcia będzie mniejszy. Ja usunę ten układ spowalniania, czyli wrócimy do tego ostrego udaru tam pod osiemdziesiąt amperów. I teraz tak, przypatrzmy się napięciu. Teraz mamy spadek napięcia powiedzmy do piętnastu voltów, a jeżeli tu jest dwadzieścia dwa mikro, to mamy tam do dziesięciu. Więc ta dysproporcja yy, no, nie może być zbyt duża, bo innymi słowy, gdyby ten tranzystor był idealnym kluczem, no tak on się tutaj momentalnie zawiera, no to płynie w sumie tam nieskończenie wielki prąd, wyznaczony w sumie tylko ścieżkami i E S R-em, ale mamy dzielnik napięcia jeden do dwóch, bo ten kondensator jest rozładowany, ten jest naładowany do dwudziestu czterech woltów, więc na dzień dobry to napięcie będzie, nie będzie nigdy niższe niż dwanaście woltów, kiedy tu będzie sto mikro i sto mikro. Ono nigdy nie będzie niższe niż tam dwanaście woltów, a całą resztę zapewnia, y, za-, powolność załączenia, bo ten kondensator nawet jak już jest obciążony i rozładowuje się tutaj w tym oczku do C dwa, to to źródło zaczyna też dostarczać prądu i ono podładowuje tą pojemność. Jeżeli byśmy dali tutaj dużą pojemność, na przykład jeden milifarad, ten udar będzie no, znaczący, tak, bo już jakby rezystancja tego kondensatora bierze górę niż te pół ohma tutaj, bo to jakby dłużej trzyma napięcie na sobie. Nie wiem, jak to prosto inaczej powiedzieć, ale mam nadzieję, że rozumiecie. E, I zapad mamy do szesnastu woltów teraz. Ok. Czy coś jeszcze? Czy coś jeszcze? E, ile już? O kurde, pół godziny prawie. Dobra. Gdyby pojawiło wam się jakieś pytanie, dajcie znać pod filmem. No i tyle z mojej strony. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Hej!